Czy kiedykolwiek czułeś się niewidzialny lub niedoceniany podczas ważnej rozmowy? Może nawet tego nie zauważasz, ale każdy gest, każde słowo i każda reakcja mogą niszczyć szacunek, na który tak bardzo liczysz. W dzisiejszym materiale z Arsenal Estoico ujawnimy dwanaście cichych błędów, które podważają wizerunek każdego mężczyzny pragnącego być traktowanym poważnie przez kobietę. Jeśli chcesz wreszcie przejąć kontrolę nad swoim losem, ten materiał jest niezbędny. Zanim zaczniemy, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnego z naszych wartościowych filmów. Włącz dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych treściach, które mogą odmienić Twoje relacje. I oczywiście napisz w komentarzu, który z tych błędów możesz popełniać nieświadomie. Chcemy poznać Twoją opinię. Zostań z nami do końca, ponieważ ujawnimy nie tylko, jakie zachowania są destrukcyjne, ale również praktyczne strategie, by je przekształcić w siłę. Każda minuta tego filmu to potężne wskazówki, które mogą odmienić grę na Twoją korzyść. Jeśli masz dość bycia tylko opcją, oglądaj dalej i dowiedz się, jak zbudować niezachwianą obecność i prawdziwy szacunek. Możesz tego nie zauważać, ale pewne z pozoru niewinne zachowania podważają Twoją obecność, osłabiają postawę i, co gorsza, niszczą szacunek, na który zasługujesz. W tym filmie prawda zostanie ujawniona bez ogródek. Oto dwanaście błędów, które po cichu i podstępnie niszczą wizerunek każdego mężczyzny, który pragnie być traktowany poważnie przez kobietę. Nawet jeden z tych błędów może zniszczyć Twoją wiarygodność, ale znajomość wszystkich dwunastu oddziela tych, którzy są szanowani, od tych, którzy są odrzucani bez ostrzeżenia. Nigdy nie porzucaj swoich przekonań, by kogoś zadowolić. Ile razy mówiłeś tak, choć w głębi duszy chciałeś powiedzieć nie? Wielu mężczyzn sądzi, że uległość to droga do zdobycia kobiety. Zmieniają zdanie, rezygnują z zasad i dopasowują się do jej oczekiwań. Ale to poważny błąd. Mężczyzna z wartością ma niezachwiane zasady. Gdy poświęcasz swoją tożsamość, by być zaakceptowanym, tracisz szacunek do siebie, a wkrótce także jej szacunek. Dostosowywanie się zbyt mocno do innych tworzy iluzję akceptacji, ale w rzeczywistości jesteś tylko tolerowany, niepodziwiany. Kto ciągle zmienia zdanie, by się przypodobać, nie budzi zaufania. Sprawia wrażenie, że nie wie, czego chce. Solidne przekonania działają jak moralny kompas. Nawet na wzburzonym morzu trzymają cię na właściwym kursie. Lepiej być odrzuconym za bycie autentycznym, niż zaakceptowanym.
za fałszywą wersję siebie, której nie potrafisz utrzymać. Gdy jesteś wewnętrznie spójny, zaczynasz przyciągać ludzi, którzy szanują dokładnie to, kim jesteś, a nie to, kim próbujesz być. Nigdy nie toleruj braku szacunku. Czy czujesz, że twoje zdanie ma znaczenie w związku? Czy może tłumisz wszystko w sobie z obawy przed konsekwencjami? Akceptowanie braku szacunku to droga do własnej degradacji. Zaczyna się od drobiazgów, złośliwe żarty, lekceważące komentarze, opryskliwość, gdy próbujesz wyznaczyć granice. Jeśli nie reagujesz, uczysz, że to akceptowalne. Mężczyzna z wartością nie musi krzyczeć ani grozić, jasno i stanowczo pokazuje, gdzie są granice. To nie jest autorytaryzm, to pewność siebie. Szacunek rodzi się wtedy, gdy wiesz, na co zasługujesz i pokazujesz to swoim zachowaniem. Stracony szacunek jest trudny do odzyskania. Za każdym razem, gdy przymykasz oko na brak szacunku, utwierdzasz innych w przekonaniu, że zasługujesz na mniej. Unikanie konfrontacji ze strachu przed konfliktem często staje się paliwem dla toksycznych relacji. Nie musisz robić scen, by wymagać szacunku. Wystarczy być stanowczym i świadomym swojej godności. Prosta zasada. Jeśli coś cię dewaluuje raz i to zignorujesz, następnym razem wróci ze zdwojoną siłą. Szacunek zaczyna się od pierwszego „na to się nie zgadzam”. To właśnie wtedy wyznaczasz granice i kończysz grę. Nigdy nie ignoruj oznak manipulacji. Czy potrafisz rozpoznać, kiedy jesteś testowany lub emocjonalnie naciskany? Manipulacja często przybiera formę długiej ciszy, strategicznych pochwał czy subtelnego szantażu. Jeśli tego nie zauważysz, oddajesz kontrolę nad swoimi emocjami. Mężczyzna, który zna swoją wartość, obserwuje, rozpoznaje schematy i przerywa ten cykl, zanim się rozwinie. Bez dramatu, ale stanowczo. Spokojne i pewne nie to jeden z największych dowodów siły i fundament szacunku. Każda skuteczna manipulacja zaczyna się od subtelnego naruszenia twoich granic emocjonalnych, niemal niewidocznie. Manipulator często robi to z uśmiechem, byś zakwestionował własną intuicję i poczuł się przewrażliwiony. Manipulatorzy chcą wywołać w tobie poczucie winy lub wątpliwości, bo winni są łatwiejsi do kontrolowania. Ucz się słuchać wewnętrznego dyskomfortu. To twój radar ostrzegawczy. Najpotężniejszą odpowiedzią na manipulację jest spokojne, chłodne oddalenie się, bez wyjaśnień, bez dramatu, po prostu dystans.
Nigdy nie reaguj impulsywnie i emocjonalnie. Ile razy żałowałeś, że wybuchłeś podczas kłótni i oddałeś swoją siłę drugiej osobie? Nieopanowane reakcje to jak oddanie swojego tronu. Ten, kto krzyczy, przegrywa. Ten, kto działa bez refleksji, odsłania swoją słabość. Prawdziwy mężczyzna to cichy strateg. Nie daje się łatwo wyprowadzić z równowagi, słucha, obserwuje i odpowiada we właściwym momencie. To nie chłód, to świadomość tego, kto dowodzi. Zachowanie spokoju pod presją pokazuje siłę wewnętrzną, inteligencję emocjonalną i autorytet. Cechy, które budzą autentyczny szacunek. Impulsywność to jak wyciek emocjonalny. Im więcej się z ciebie wylewa, tym bardziej tracisz autorytet. Reagowanie w impulsie to jak dolewanie benzyny do ognia. Chwilowa ulga, ale wszystko wokół spalone. Prawdziwe przywództwo emocjonalne polega na tym, by wstrzymać reakcję, dopóki nie będzie ona budować, a nie ranić. Kto panuje nad swoimi emocjami, ten kontroluje narrację, a kto kontroluje narrację, rządzi przestrzenią. Użyj spokoju jako broni. Konsternacja tych, którzy oczekiwali wybuchu, a otrzymali ciszę, ma większą siłę niż tysiąc krzyków. Nigdy nie szukaj ciągłego potwierdzenia. Jest wielka różnica między byciem uprzejmym a byciem uległym. Wielu mężczyzn wpada w pułapkę chęci zadowolenia wszystkich. Proszą o zgodę na każdy krok, zmieniają zdanie, by nie urazić, szukają pochwał. To oznaka niepewności, a nic nie odstrasza bardziej kobiet niż brak pewności siebie. Mężczyzna z wartością nie żyje dla oklasków. Wie, że prawdziwe uznanie pochodzi z wnętrza. Masz dążyć do szacunku, a nie do zewnętrznej aprobaty. Zaufanie do siebie jest atrakcyjne. Emocjonalna zależność nie. Stała potrzeba walidacji osłabia twoją obecność i sprawia, że wyglądasz, jakbyś nie miał prawa istnieć bez czyjejś zgody. Gdy wierzysz w siebie, nie potrzebujesz publiczności. Twoja postawa niesie ciężar własnego przekonania. Pewność siebie nie buduje się na zewnętrznych pochwałach, lecz na codziennych dowodach, że jesteś w stanie sam się emocjonalnie utrzymać. Nigdy nie pozwól, by uroda tobą rządziła. Ilu mężczyzn traci koncentrację tylko dlatego, że kobieta jest atrakcyjna? Wygląd hipnotyzuje, ale nie utrzyma relacji. Jeśli ignorujesz toksyczne zachowania tylko dlatego, że ktoś ładnie wygląda, już przegrałeś. Zadaj sobie pytanie, Chcesz kogoś, kto wzbogaci twoje życie, czy tylko ozdobę? Stawianie wyglądu ponad charakterem to akceptacja wszystkiego dla ładnego opakowania i to podważa twoją wartość. Dojrzały mężczyzna szuka inteligencji, dojrzałości i wartości. Uroda to tylko dodatek, nigdy centrum decyzji. Gdy stawiasz wygląd ponad charakterem, akceptujesz zachowania, których nigdy nie tolerowałbyś u przeciętnej osoby. Prawdziwa siła polega na tym, by dostrzec więcej niż tylko urok zewnętrzny i wybierać na podstawie tego, co naprawdę podtrzymuje relacje. Mężczyźni, którzy cenią wyłącznie wygląd, wchodzą w powierzchowne relacje, którymi łatwo manipulować. Nigdy nie błagaj o uwagę. Czy zdarzyło ci się żebrać o wiadomość, telefon lub jakikolwiek znak życia? To upokarzające i niszczy twoją atrakcyjność. Mężczyzna z wartością nie prosi o uwagę. On ją przyciąga. Ten, kto błaga, emanuje poczuciem niedostatku, a to odpycha szacunek i pożądanie. Skup się na inspirującym życiu, celach, dyscyplinie, wartościowej rutynie. Kiedy twoja energia koncentruje się na tym, co istotne, nie musisz zabiegać o uwagę. Ona sama przyjdzie. Prośba o uwagę to emocjonalna jałmużna. Ten, kto się ceni, nie goni, przyciąga. Mężczyźni magnetyczni nie robią hałasu, by zostać zauważonymi. Świecą cicho, ale z mocą. Kiedy wypełniasz się sensem, świat sam pochyla się, by zwrócić na ciebie uwagę. Nigdy nie bądź nadmiernie dostępny. Zauważyłeś, że im bardziej jesteś dostępny, tym mniej ludzie
Cię cenią?
Dotyczy to wszystkich relacji, ale w przypadku kobiet jest to szczególnie wyraźne. Ciągła gotowość sugeruje brak tajemniczości i zmniejsza zainteresowanie. Mężczyźni z wartością mają pełne grafiki, własne życie, cel. Nie dlatego, że to gra, ale dlatego, że są zajęci rozwojem. Stała dostępność sugeruje, że nie masz nic lepszego do roboty i to obniża twoją wartość. Nie chodzi o udawanie obojętności, lecz o naturalne pokazanie, że twój czas jest cenny. Niedostępność buduje wartość. Im bardziej selektywnie podchodzisz do swojego czasu, tym większy szacunek on budzi. Ciągła dostępność to komunikat, że czekasz, a nikt nie podziwia tych, którzy żyją w zawieszeniu dla innych. Dobrze dozowana nieobecność podsyca zainteresowanie i pokazuje, że masz bogate życie, które nie kręci się wokół nikogo.
Nigdy nie sprawiaj, by wszystko kręciło się wokół niej. Gdy kobieta staje się centrum twojego życia, wszystko zaczyna się psuć. Tracisz skupienie, zaniedbujesz przyjaciół i cele, a ona traci szacunek. Mężczyźni, którzy stawiają kobiety na piedestale, rezygnują z własnej tożsamości. Nie z miłości, lecz z uległości. Podziw rodzi się z posiadania własnego celu, nie z poświęcenia. Twoja partnerka powinna iść obok ciebie, a nie zajmować całe miejsce. Gdy widzi, że twoje życie ma własny puls, zaczyna cię bardziej szanować i podziwiać. Gdy czynisz z kogoś centrum swojego wszechświata, nieuchronnie sam znikasz. Zdrowe relacje to dwa kompletne światy, a nie planeta i jej księżyc. Twojego celu nie można wstrzymywać dla romansu. W przeciwnym razie przestajesz być głównym bohaterem, a stajesz się tłem. Nie oddawaj się bez odpowiedzialności. Czy kiedykolwiek oddałeś wszystko komuś, kto nie odwzajemnił? Wszedłeś w związek, w który tylko ty inwestowałeś czas, energię i uczucia? To nie romantyzm, to emocjonalna nieostrożność. Mężczyźni z wartością tak nie postępują. Zdrowa relacja to uczciwa wymiana, dawanie i branie. Jeśli dajesz zbyt wiele bez sprawdzenia wzajemności, czekają cię frustracja, nierównowaga i wyczerpanie. Inwestycja emocjonalna to nie słabość, ale musi być przemyślana. Chroń się i otwieraj tylko przed kimś, kto daje z siebie tyle samo. Oddanie wszystkiego bez upewnienia się, że jest wzajemność, to jak inwestowanie w bezdenną studnię. Męczy, wysusza i frustruje. Kto daje za dużo zbyt wcześnie, nie jest romantyczny. Próbuje kupić uczucia emocjonalnym wysiłkiem. Prawdziwa miłość zaczyna się tam, gdzie jest równowaga. Oddajesz się, bo czujesz zaufanie, a nie dlatego, że musisz być zaakceptowany. Nigdy nie akceptuj relacji opartych na interesie. Czy potrafisz rozpoznać, kiedy jesteś wykorzystywany? Gdy jej obecność zależy od tego, co możesz zaoferować, a nie od tego, kim jesteś. Takie układy to ciche kontrakty z datą ważności. Kończą się, gdy znika korzyść. Ignorowanie tego to jak podpisywanie własnego wyroku odrzucenia. Zwracaj uwagę na czyny. Słowa mogą kłamać, ale ten, kto zostaje przy tobie w trudnych chwilach, zasługuje na miejsce w twoim życiu.
Szacunek i wzajemność definiują prawdziwy związek. Relacje oparte na wygodzie kończą się wraz z końcem użyteczności i zawsze zostawiają ślad emocjonalnego wypalenia. Jeśli twoja wartość zależy tylko od tego, co oferujesz, to nie jest miłość, to transakcja w przebraniu. Właściwe osoby zostają, nawet gdy nie masz nic do dania poza sobą i swoim charakterem. Stań się bohaterem własnej historii. Po zrozumieniu tych dwunastu zachowań może dostrzegasz coś jeszcze ważniejszego. Każdy z nich kształtuje sposób, w jaki świat cię postrzega, szacunek, który zdobywasz i twoją obecność. Mężczyźni z wartością nie są tylko podziwiani, są zapamiętywani, bo żyją w zgodzie ze sobą, a nie dla innych. Jeśli jesteś gotów podjąć tę drogę, wykonaj fundament solidnie. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i napisz, który nawyk wyeliminujesz dziś ze swojego życia. Naszym celem jest pomóc Ci przejąć kontrolę nad własną historią. I pamiętaj, mężczyzna, który zna swoją wartość, nigdy nie godzi się na mniej niż zasługuje. Życie nie czeka na tych, którzy chowają się w kulisach, nagradza tych, którzy odważnie wchodzą na scenę. Bycie bohaterem oznacza przestać reagować na okoliczności i zacząć tworzyć scenariusze, w których chcesz żyć. Gdy żyjesz dla siebie, twoja energia się zmienia i świat zaczyna widzieć cię tak, jak zawsze na to zasługiwałeś. Podsumowanie elitarne. I tak kończymy tę podróż przez dwanaście błędów, które po cichu podważają wizerunek każdego mężczyzny pragnącego być szanowanym i docenianym. Przypomnijmy je po kolei, by nie było żadnych wątpliwości. Rezygnowanie z własnych przekonań, tolerowanie braku szacunku, ignorowanie sygnałów manipulacji, impulsywne, emocjonalne reakcje, szukanie stałego potwierdzenia, podążanie za urodą zamiast charakterem, błaganie o uwagę, nadmierna dostępność, uzależnianie życia od niej, nieodpowiedzialne oddanie się, akceptacja relacji dla korzyści, brak kierownictwa nad własnym życiem. Każdy z tych punktów to nie tylko ostrzeżenie, to zaproszenie do transformacji. Nieważne, ile z tych błędów dziś widzisz u siebie, moc zmiany jest w twoich rękach. Zdecyduj teraz, by przejąć stery swojego życia. Kultywuj swoje wartości, buduj granice, opanuj emocje i twórz życie pełne celu. Jeśli przyswoiłeś każde z tych przesłań, jesteś gotów na kolejny krok. Stać się mężczyzną, który nie tylko budzi szacunek, ale jest zapamiętany.
Za siłę, charakter i autentyczność. Nie szukaj tanich oklasków, dąż do doskonałości w codziennych działaniach. Rozwijaj samowiedzę, odetnij to, co już nie służy i pielęgnuj to, co wzmacnia twoją istotę. Od dziś złóż sobie tę obietnicę. A jeśli naprawdę chcesz zobaczyć tę przemianę, zostaw komentarz, który z tych punktów wdrożysz natychmiast. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi, którzy muszą to usłyszeć i pomóż szerzyć ideę, że mężczyzna z wartością to nie wygląd czy status. To integralność, siła wewnętrzna i cel. To moment przełomu. Stań się mężczyzną, na jakiego zasługujesz. Szacunek, podziw i satysfakcja z życia w zgodzie z wartościami są na wyciągnięcie ręki. Wystarczy, że ruszysz w tę stronę. Niech każda decyzja i każdy czyn mają znaczenie. Idź naprzód. I pamiętaj, mężczyzna z wartością nigdy nie godzi się na mniej niż zasługuje. Niech prowadzi cię Stwórca nieba i ziemi.